Katarzyna Cichopek pokazała coś, czego zwykle nie widać. Katarzyna Cichopek, jedna z najbardziej wpływowych postaci polskiego show biznesu i niekwestionowana ikona mediów społecznościowych, po raz kolejny udowodniła, że mimo oszałamiającej kariery i napiętego grafiku, to rola matki pozostaje dla niej absolutnym fundamentem życia. U progu dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, gdy polskie krajobrazy spowiła malownicza, mroźna aura, aktorka postanowiła na chwilę odstawić zawodowe zobowiązania, by oddać się radosnej, niemal dziecięcej zabawie na świeżym powietrzu. Na jej profilu na Instagramie, śledzonym przez setki tysięcy fanów, pojawiła się wyjątkowa seria zdjęć dokumentująca wspólne białe szaleństwo z córką, Heleną. Te pełne autentyczności, naturalnego uśmiechu i matczynej czułości kadry błyskawicznie rozgrzały serca internautów, stając się czytelnym dowodem na to, że dla Katarzyny najcenniejszą wartością są chwile budowane z najbliższymi, z dala od blasku fleszy i czerwonych dywanów. Obecne życie Katarzyny Cichopek to harmonijne, choć wymagające połączenie nowej drogi u boku męża, Macieja Kurzajewskiego, z którym wzięła głośny i bajkowy ślub w październiku dwa tysiące dwudziestym piątym roku oraz dojrzałego, pełnego wyzwań macierzyństwa. Gwiazda, która z poprzedniego związku z Marcinem Hakielem wychowuje dwójkę dzieci, Adama i Helenę, coraz częściej i odważniej dzieli się ze swoimi odbiorcami głębokimi refleksjami na temat wychowywania nastolatków w dobie dzisiejszego świata. W niedawnej, niezwykle szczerej rozmowie z Plejadą aktorka przyznała, że bycie mamą niemal dorosłych już ludzi to proces pełen emocjonalnych zawirowań i nieustannego uczenia się siebie nawzajem. Od prawie siedemnastu lat jestem mamą. Mój syn ma już szesnaście lat, mam nastoletnie dzieci, duże dzieci. Wydawałoby się, że to już prawie dorośli ludzie, ale okres dojrzewania jest jednym z najtrudniejszych etapów dla człowieka, wyznała Cichopek, kładąc nacisk na to, jak kluczowe jest budowanie relacji opartej na głębokim zaufaniu i wspólnych doświadczeniach, nawet takich jak prozaiczna zabawa na śniegu. Zimowa sesja Katarzyny Cichopek to jednak coś więcej niż tylko zabawa z Heleną, to także radosne momenty spędzane z ukochanymi czworonogami Maximusem i Bono, którzy stali się integralną i niezwykle ważną częścią nowej rodziny Kurzajewskich. Aktorka, pozując na tle ośnieżonych drzew w stylowej, zimowej stylizacji, emanuje spokojem i wewnętrznym spełnieniem, jakiego dawno u niej nie widziano. Pod serią fotografii z córką zamieściła krótki, ale niezwykle ładunek emocjonalny opis. Takie chwile to czyste szczęście. Te proste, ale mocne słowa idealnie oddają obecny etap życia gwiazdy, która po latach życiowych burz i medialnych zawirowań w końcu odnalazła upragnioną stabilizację. Fani piosenkarki i aktorki natychmiast zasypali post entuzjastycznymi komentarzami, zwracając uwagę nie tylko na uderzające podobieństwo Heleny do znanej mamy, ale przede wszystkim na niezwykle pozytywną, wręcz uzdrawiającą energię, jaka bije od obu pań podczas wspólnych harców na śniegu.
U progu dwa tysiące dwudziestego szóstego roku Katarzyna Cichopek staje się wzorem dla wielu kobiet, pokazując, jak skutecznie balansować między wielką karierą a życiem prywatnym, nie tracąc przy tym z oczu tego, co najważniejsze. Jej postawa jako nowoczesnej mamy, która potrafi czerpać czystą radość z lepienia bałwana, a jednocześnie nie boi się otwarcie mówić o trudach i lękach związanych z dorastaniem jej dzieci, buduje niezwykle autentyczny wizerunek. Zimowe kadry, niezależnie od tego, czy pochodzą z warszawskich parków, czy z górskich kurortów, pokazują, że białe szaleństwo to dla Katarzyny bezcenna forma relaksu i najlepsza terapia bliskością. Wygląda na to, że nowy rok aktorka zaczyna w najlepszej możliwej kondycji psychicznej, otoczona miłością dzieci i męża, celebrując każdą sekundę tego, co z dumą nazywa swoim czystym szczęściem.